Dzień dobry, dzień dobry drodzy widzowie, witam Was serdecznie. Słuchajcie, po śniadanku i zaczynamy nowego vloga w naszym apartamencie zastępczym, odpoczynku od kampera. Dla tych, co nie widzieli poprzedniego odcinka, to zrobiliśmy sobie odpoczynek od kampera. Dzisiaj jesteśmy na Lanzarote, na Kanarach i zobaczmy, jaką mamy pogodę dzisiaj. Wow, aż jest za jasno. Świetna pogoda, nareszcie słońce. Nareszcie słońce, słuchajcie, nareszcie słońce, więc w końcu coś będzie można ponagrywać i pozwiedzać. Dzisiaj zabieramy Was, słuchajcie, na wulkany. Aha, jeszcze zapomniałem wspomnieć, że lokalizacja tego apartamentu jest genialna po prostu. Jesteśmy w samym centrum. Jedyny problem to ten parking, no bo tak jak właśnie mówiłem, troszeczkę nas przyrysowali. Nie ma miejsc parkingowych i trzeba jeszcze ekstra zapłacić za taki parking podziemny, jeżeli by się chciało mieć parkowanie bezstresowe, bezproblemowe. Ale my lubimy trochę stresu, trochę problemów i zobaczymy, jak to wyjdzie. Pakujemy drona, dron gotowy na nowe ujęcia. Dużo z Was pytało się, co to za dron. To jest Mavic 2 w wersji Zoom z optycznym przybliżeniem. Do tego mam dwie dodatkowe baterie. No i taki pokrowiec. Fajnie się ten zestaw sprawdza, chociaż jest troszeczkę duży. I trochę zawsze dużo jest roboty przy rozpakowywaniu i pakowaniu tego wszystkiego. Ładowarka taka na wiele baterii. I tak to wygląda. Odnośnie wyposażenia jeszcze zobaczcie. Gary, czysto, zmywarka, piekarnik. Pakujemy dziada i ruszamy. W przygodę. Miejsc parkingowych, tak jak widzicie, bardzo mało tutaj, żeby stanąć. Zawalone to jest strasznie. No a tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, tutaj chyba miała ta miejsce sytuacja, bo zaparkowaliśmy tutaj na rogu, tak jakby właśnie za tym samochodem, bo nasz jest krótki. No i jak oni tutaj skręcali, to musieli ciąć ten zakręt, no i zrobili małe obtarcie. Tu jest nasz samochód.
No i jeszcze raz wam pokażę, o co chodzi. No dobra, no to tutaj chodzi o te obtarcie. Zobaczcie, z tej strony. Tak to wygląda. Nie jest tak źle tak naprawdę. No ale mogą się przyczepić do tego i potrącić mi z tego depozytu 700 euro. Więc coś musimy z tym zrobić, ale to pod koniec odcinka zobaczycie, jaki mam plan na to. A teraz ruszamy. Co? O kurde, no nie. Ja pierdzielę. Kolejna przygoda. Fuck. Patrzcie. No nie wierzę po prostu. 100 euro. A stały tu wczoraj samochody. Biała linia, co prawda. Tam też stoi samochód. Tutaj stał wieczorem. No to naprawdę ciężko z tym parkingiem. No to trzeba przyznać, że było trzeba wykupić jednak parking normalny. Tutaj nie ma co stawać, bo cię przyrysują. Same szkody. Ja pierdzielę. Dobra. Nie będziemy sobie zawracać tym głowy. Jedziemy na wulkany.
Crossing all the lines, crossing all the lines to get to you, get to you. We were hard to find, from a dream to life, swimming in the blue.
O, no i jesteśmy, słuchajcie. Jesteśmy na naszej trasie, wulkanicznej trasie. Niezłe tereny, przyznajcie. Inna kraina. Po drodze pewnie widzieliście takie pola. Tutaj bardzo dużo takich pól jest z czarną ziemią uprawną i strasznie dziwnie to wygląda. Obłożona jest tymi wulkanicznymi skałami. Takie fajne płoty są zrobione z tej skały wulkanicznej. Zobaczcie, jak to wygląda z bliska. Ja cię. Ekstra. Dobra. Tak wygląda parking i ruszamy na nasz trekking. Zrobimy kilka ujęć z drona. No i co tam będziemy się przejmować tym ticketem na 100 euro. Jakoś to będzie. Tanie były bilety lotnicze, bo zapłaciliśmy 30 euro za osobę w dwie strony. No i chyba już wiem, dlaczego są takie tanie te bilety.
Stwierdziliśmy, że tutaj prawdopodobnie ostro trzepią na właśnie takich rzeczach, bo no w końcu tutaj nie ma żadnej gospodarki na takiej wyspie. No i taka wyspa musi jakoś zarobić. Data tego mandatu to jest 22:07, czyli ktoś o 22 musiał chodzić tam i no, wrzucać te mandaty. I widzieliśmy jeszcze kilka samochodów też z takimi mandatami za szybą. Niestety. No ale cóż, ruszamy. Wow, ale to wygląda bajecznie. Idziemy do największego wulkanu na Lanzarote. Caldera Blanca się nazywa i znajduje się właśnie tam. A to, co tutaj widzicie, słuchajcie, to jest właśnie lawa tego wulkanu. Zastygnięta magma. Na Google Maps, jak przed chwilą to zobaczyłem, to wygląda niesamowicie. Jak to się wszędzie rozlało na tyle kilometrów, że no masakracja. A my idziemy dalej. Można wejść podobno tam na szczyt i można zobaczyć środek wulkanu, więc ruszamy.
I'm falling in deeper than anything ever. You got me wrapped around you.
No to słuchajcie, dochodzimy do podstawy wulkanu, tego największego tutaj na Lanzarote. Oprócz tego jeszcze widać trzy, a raczej dwa dodatkowe. Pogoda taka sobie, troszeczkę jak widzicie chmurki, ale słoneczko się przebija i jest naprawdę fajnie. Jeżeli chodzi o drogę, no to jest taka dosyć mocno ostra. Te kamienie są bardzo ostre i trzeba uważać. Lepiej mieć jakieś trekkingowe buty. No ale nawet jak widzieliście, rowerami tutaj dają radę, górskimi, więc no nieźle, nieźle. A zaraz będzie trochę inna ścieżka, więc ruszamy dalej. Słuchajcie, oszukałem was, tak naprawdę to nie jest ten największy. Ten największy jest za tym wulkanem i my idziemy właśnie tą trasą na ten największy wulkan. Ale jak widzicie, trasa już się zmieniła, jest fajnie. O. No to tak wygląda ten pierwszy wulkan, co przed chwilą był obok nas. I można wejść nawet do środka. Ale my idziemy do większego wulkanu. No to jesteśmy pod tym największym wulkanem. Tutaj takie ładne stworzyły się jaskinie. Nie wiem od czego, może od wody, od deszczów. Tutaj jakieś fundamenty. Ktoś tutaj chyba sobie zrobił jakiś domek. Albo planował. A tu sobie śpiewają. Idziemy dalej.
I'm falling in deeper than anything ever.
Na zegarku mamy 2,5 km już.
You got me wrapped around you.
No i się idzie, idzie. Jeszcze nam trochę zostało. Idziemy.
I'm falling in deeper than anything ever. You got me wrapped around you.
Proszę Państwa, dochodzimy. I oto przed Wami wulkan. Największy na Lanzarote. O kurde. Ale wypas. O ja. Ale czad. Ale to robi wrażenie, naprawdę. Trzeba to zobaczyć na własne oczy. Rewelacja. Ja cię. No dobra. To wejdźmy na najwyższy punkt, który znajduje się tam. Można sobie pójść wzdłuż tego wulkanu. Zajęło to 50 minut, słuchajcie. 2,75 km. No dobra. Jak takie coś, to musi być ujęcie z drona. Ale że drona nie mam, to nie wiem, czy to się uda, ale zobaczmy. Jak wrócimy, to postaram się tutaj przylecieć na te 2 km. Lecimy. I proszę Państwa, udało się. Zobaczcie. Jesteśmy po drugiej stronie tego wulkanu. Jeszcze przed chwilą tam byliśmy i przeszliśmy sobie tutaj i będziemy wracać drugą stroną. Niesamowite, niesamowite widoki. No i zobaczcie, jeszcze coś z drugiej strony jest. Tak to wygląda. Wszędzie magma zastygnięta.
Wygląda to jak jakiś Mars albo coś w tym stylu. W sensie planeta Mars. No ale tutaj najfajniejszy widok. No i tam, widzicie, to jest ten malutki wulkanik, który mijaliśmy wcześniej, a to jest ten duży. Wracamy do domu. Wszystko to nam zajęło godzinę 37, 4,9 km. A tutaj, zobaczcie, jakiś kruk. Czas na jakiś obiadek, bo już jest 13:30. No i słuchajcie, zatrzymaliśmy się w takiej małej miejscowości z restauracją, no i zamówiliśmy sobie takie przekąski. Jemy, a zaraz ruszamy dalej na jakieś fajne atrakcje. No a co tutaj mamy? No tutaj mamy standardowo nasze ulubione krewetki z czosnkiem w takiej oliwie. Przynosi to pani, to jeszcze tutaj po prostu to wszystko się gotuje. Krokieciki z serem i marchewką. Mamy bataty smażone. No i tutaj mamy rybkę. No zapłaciliśmy za to 25 euro, a tu jeszcze macie menu, co tutaj było do jedzenia. I lecimy dalej. No to słuchajcie, przyjechaliśmy na plażę, zjechaliśmy nad morze i idziemy zobaczyć taką wulkaniczną plażę, jak to wygląda, ale chyba dzisiaj nie będziemy się kąpać już. Cały dzień jest pochmurno. Tam widać trochę niebo ładnie, ale pogoda nie jest aż taka, żeby się kąpać. Woda też tak około 18-19 stopni, więc nie za dużo, ale fajne widoczki, fajne rzeczy tutaj można pooglądać. Zobaczcie, jakie ładne krajobrazy. No tutaj niesamowicie to wygląda. Gdyby woda była spokojna, to na pewno snurkowanie w takich właśnie miejscach to jest po prostu petarda. O, tu jest taka plaża z czarnym piaskiem. Magma, wszędzie magma. Patrzyłem na Google Maps i ogólnie to ta Lanzarote to praktycznie pół to jest czarna wyspa, taka właśnie stworzona przez tą magmę. Więc tutaj zieleni dużo nie zobaczycie, jedynie kilka palm, sadzonek, ale no taka wyspa, ta akurat taka jest ta wyspa. Są inne też wyspy, bardziej zielone, na przykład Teneryfa, na której jest fajny wąwóz, maska i tam jest bardziej zielono i też jest fajnie. A tutaj mamy magmę. Zobaczcie, jak to wygląda, kurczę.
Idziemy dalej. O! A tutaj chyba ktoś rozłupywał kraby. Zobaczcie, to są szczątki krabów. Tak to wygląda. W takich właśnie miejscach dużo jest takich krabów, takich różnych żyjątek przy samej wodzie, więc zaraz pójdziemy tam, może coś znajdziemy fajnego. Tam może bliżej wody coś będzie. Ewa coś znalazła. Co tam masz? O kurczę, jaki fajny. Myślisz? Weź go.
No nie, dotknij go.
A dotknij go.
A dotknij go.
A dotknij go. Dobra, dotknę. Kurde, boję się, ma jakieś dziwne oczy. Zobaczcie, jakie ma oczy.
To może nie żyje. Jeny.
O, Ewa jest odważniejsza.
A, suche.
Suche?
No.
Przylepione wręcz.
No.
O! Patrzcie. He! Włożymy go do wody? Zobaczymy, jak pływa?
Może on żyje.
Może ożyje. No, wiedziałem, że coś tu takiego spotkamy. Idziemy dalej, szukać, szukać. Jest kolejny. Oj, tutaj mały. Pa. Też wyschnięty, kurde.
Co im się stało?
Spetryfikowani. Może Harry Potter tutaj był. I co my tu mamy? Jest następny. Dziad, ale zobaczcie, jak fajnie tu się zrobiło. No. Ale czyściutka, ja cię. Tu by wskoczył ponurkować. Coś tu się rusza. Kurde, słuchajcie. O, w tej wodzie. Niesamowite. O, tam są. Idziemy do niego. Tu w miarę można dojść. Zobaczcie, ty, dwa nawet. Są dwa.
A tu jest więcej.
Gdzie oni są?
Tam, to jest chodź na dół.
O, idzie, idzie, idzie i rusza się. Idzie do wody. Patrzcie, jakie ma nogi. Ja cię.
Nie spadaj.
Ale super. Otoczyły nas. Ale jaki ładny, kolorowy. O tam jakie... O, ile tam jest ich. Jaki duży. I pełno małych. O ja cię. O kurde, ale ujęcie. No to jest bajka. A tam pełno małych dzieci chyba. Takie nie mają jeszcze kolorów wyrobionych. O, jeszcze słonko wychodzi, ale kurde, te kraby, raki, ja pierdzielę, ale zajebiste one były. I jeszcze żywe, i takie duże. I słonko wyszło. Zobaczcie, jaka ta woda. Tu mi się podoba. To są moje klimaty.
O, idzie fala. Odeszliśmy trochę dalej. Tutaj. Do tych klifów, zobaczcie. Ekstra. No i znaleźliśmy wysuszonego. Tutaj można zrobić fajne zbliżenie. Takiego czerwonego. Ale fajnie wygląda.
O Jezu, Kamil.
<laughs> Ale szwagier, kurde. Niesamowite, niesamowita planeta. Ale tak do życia na co dzień to tutaj chyba ciężko by było, powiem wam szczerze. Jakby się chciało tutaj zamieszkać, to tak kurde, bez tej zieleni to słabo. Ale jeżeli chodzi o wodę, to mają rewelacyjną, bo no to co wczoraj widziałem pod wodą, te ryby, a tutaj pełno takich miejsc jest, gdzie można sobie fajnie snurkować przy samych skałkach. Nie trzeba nawet przez ten piasek przechodzić. Rewelacja. Wow. Dobra, tam dalej chyba już nie ma co iść, nie? Wracamy do samochodu. Mamy godzinę 17, za 10. Spróbujemy jeszcze coś zobaczyć, zwiedzić. Pojedziemy sobie jeszcze w jakieś fajne miejsce. Ruszamy.
Uś.
O ja.
Tak, wstanę.
Jak w Stanach Zjednoczonych. W Dolinie Śmierci. Oh. Słuchajcie, nowa miejscówka. Idziemy zobaczyć Lago Verde. Takie jeziorko zielone. Kolejna miejscówka na naszej liście i chyba już dzisiaj ostatnia, bo powoli robimy się zmęczeni. 20 tysięcy kroków, 10 km zrobione ponad pieszo. Więc chodźcie, zobaczymy. Może jakieś ujęcie z drona. Pięknie wyszło nam słoneczko. Słuchajcie, tutaj jest taki szlak, żeby zobaczyć te Lago Verde. No ale są też plaże. Bardzo ładne. Dobra, idziemy na szlak.
I'm falling in deeper than anything ever. You got me wrapped around you. I'm falling in deeper than anything ever. You got me wrapped around you.
I'm falling in this river, it's carrying me home. This feeling is bigger than anything I've ever known. You sweep me up, sweep me up.
No, jeziorko takie o. Powiem wam szczerze, że jak już się tak dużo zwiedza w ciągu dnia, to później na koniec dnia już nic nie robi za bardzo na tobie wrażenia. Chyba już przegięliśmy ten limit. No ale idziemy na koniec jeszcze na plażę. Tutaj wzięliśmy rzeczy z samochodu. Poodpoczywamy, pochillujemy, połapiemy trochę słoneczka. No i koniec. I starczy na tyle na ten dzień. Ja jeszcze muszę załatwić ten mandat, zapłacić, zobaczyć gdzie to. No i pewnie dam wam znać w następnym odcinku. A jak my mamy tutaj przejść?
No, żeś je wyprowadził w pole.
To żeśmy chyba słabo. No nic.
No tak.
To my idziemy jakoś naokoło. To tyle w tym odcinku. Słuchajcie, trzymajcie się. Do następnego. Fajnie, że oglądaliście to do końca. I do następnego. Na razie, hej. Słuchajcie, tak jak obiecywałem wam, pokażę wam, co zrobimy z tym zarysowaniem. Bo obiecałem wam, że będzie w tym odcinku, to jeszcze nagrałem taki materiał dodatkowy w nowy dzień. Zobaczcie, ta rysa wygląda tak. Dostałem informację od kumpla, że to można troszeczkę poprawić różnymi rzeczami. Pokupywałem tu różne pierdoły. Na początek, słuchajcie, spróbujemy z pastą do zębów, ze zwykłą pastą do zębów wybielającą, bo plan jest taki, że może trochę zniweluję te przetarcie, oni nie zauważą tego, no i nie będę musiał za to ekstra płacić. Więc spróbujmy trochę z pastą. No, trzeba przyznać, że tak, jest efekt. Zostają tylko te czarne punkty, ale tych tutaj porysowań nie ma. Ja biorę się do roboty i zaraz wam pokażę efekt końcowy. Dobra, poprawione, słuchajcie. Wykorzystałem taką pastę polerską za 6,50 i taki biały lakier do paznokci i wydaje mi się, że efekt jest no taki sobie. Z bliska rzeczywiście widać, że tutaj są te zadrapania, no ale z daleka to może nikt się nie wyczai. Pojeździmy po jeszcze jakiś kurzu, troszeczkę tu się przykurzy i może nie zauważą tego przy zdawaniu auta. No i nie będę musiał ponosić jakichś dodatkowych kosztów za takie pierdółki.
No bo tak jak mówiłem, przytarli nas tutaj, wiadomo jak to w Hiszpanii jeżdżą, nie? Tymi samochodami. Oni tak jeżdżą, że im nie zależy, czy tam będzie jakaś obcierka, czy nie. No z daleka wydaje mi się, że całkiem dobrze to wyszło. Zobaczymy w następnym odcinku. A my ruszamy w następny odcinek. Do zobaczenia.